Tak, przy, przygotowałam to ćwiczenie, czuję się bezpiecznie i spokojnie tu, gdzie żyję. <clears throat> Więc chciałabym, żebyśmy zrobili sobie wszyscy ćwiczenie, ale myślę, że nie wszyscy też znają punkty. O, jakie...
Mhm.
O super. Ale nie wszyscy znają punkty, więc pokażę też szybko. Więc słuchajcie, tak. Tutaj pomiędzy tym małym palcem a tym to jest chyba serdeczny.
Mhm.
Tutaj jest punkt gamma. Jezu, ja nie wiem, co... A, dobra, to jest punkt gamma, taki musicie mieć dołeczek.
Mhm. Mhm.
To jest punkt gamma, później mamy tak, punkt brew, później mamy bok oka,
A który bok? Który?
obojętnie który i obojętnie która ręka i obojętnie tam ile e, opuszków. Pod okiem,
Mhm. Mhm.
pod nosem, broda. I teraz mamy tak, obojczyk, tutaj jak mamy kości, to tutaj mamy, najlepiej robić yy, dwiema dłońmi i tak opukiwać sobie yy, ten punkt, taki jakbyś miała dołeczek tutaj, yy, takie yy, za kościami.
Mhm. Pod, pod obuwiem takie dołeczki.
Tak, pod
Dobra, mam.
to tutaj opłukujemy. Kolejny punkt to mamy pod pachą. Kobietom troszkę łatwiej, bo tam mniej więcej gdzie jest ta fiszbina od stanika, to tam jest ten punkt. U mężczyzn no to jest mniej więcej siedem centymetrów, jakbyście patrzyli pod pachą. I też jak się boicie, że nie traficie w ten punkt, to po prostu opukiwać całą dłonią. I punkt głowa jest tak. Obojętnie, czy robicie dwoma palcami, czy trzema opuszkami, czy robicie po dwóch stronach, czy po jednej, to nie ma żadnego znaczenia.
Mhm. Okej.
No i tak, czuję się bezpiecznie i spokojnie tu, gdzie żyję. Ja mam pytanie, ile musi trwać taka sesja E F T?
No i na...
To zależy, to zależy, co robimy, to zależy, jaki jest temat tego i na ile czujemy tak naprawdę ten problem, który mamy. Bo są sesje, które na przykład no, są takie szybsze, a też mamy tam temat, powiedzmy, ja pracuję też z Cellular E F T, więc tam na przykład też przechodzimy przez poród, przez spotkanie pierwsze z rodzicami, no gdzie to czasami jest tak, że na tej pierwszej sesji też się nie skończy, więc w zależności tak naprawdę od też jaki to jest kaliber tego wyzwania naszego do zrobienia.
Mhm. Super. <clears throat> I na czym będzie polegać to ćwiczenie teraz?
Będę opisywać punkty i ja będę mówiła po kolei, co mamy robić.
Będziemy Dobra.
A, czy pierwszy punkt, który będziemy robić zaraz, to będzie punkt ten, przy tym małym palcu, to jest punkt karate.
Mhm.
Opisujemy w ten sposób, nie?
Dobrze, kochani, to yy, najpierw opukujmy,
To jasne? Zamykamy.
chyba określmy w skali tak, od zera do dziesięciu, jaki jest problem. Zaraz Was poprowadzę tutaj. Opukujmy tutaj sobie punkt yy, gamma, który pokazywałam na samym początku. Możecie sobie zamknąć oczy. Weźcie sobie trzy głębokie wdechy do brzucha, tak aby się osadić w ciele. I zastanówcie się teraz, na ile czujecie ten brak poczucia bezpieczeństwa w skali od zera do dziesięciu. I teraz, kochani, przechodzimy do punkt karate. Mimo tego, Gosia, to może będziesz powtarzać,
Mimo tego,
że boję się tego, co dzieje się na świecie.
że boję się tego, co dzieje się na świecie,
Jestem niespokojna,
jestem niespokojna,
bo mam obawy co do mojej przyszłości
bo mam obawę co do mojej przyszłości
i czuję niepewność w tej sytuacji.
i czuję niepewność w tej sytuacji,
To głęboko kocham siebie i akceptuję to, że tak mam.
to głęboko kocham siebie i akceptuję to, że tak mam.
Mimo tego, że czuję strach,
Mimo tego, że czuję strach,
bo boję się o siebie i swoją rodzinę,
bo boję się o siebie i swoją rodzinę.
boję się o nasze utrzymanie
Boję się o nasze utrzymanie
i o to, że może zabraknąć nam środków na życie,
i o to, że może nam zabraknąć środków na życie.
to wybieram spokój, o mój spokój.
To wybieram spokój i co?
O mój spokój.
O mój spokój?
Mhm. Mimo tego,
Mimo tego,
że czuję napięcie w moim ciele,
że czuję napięcie w moim ciele,
patrząc na to, co dzieje się na świecie
patrząc na to, co dzieje się na świecie
i boję się nowych obostrzeń
i boję się nowych obostrzeń
i jak dalej będziemy żyć,
i jak dalej będziemy żyć,
to kocham i akceptuję siebie i to, że tak mam.
to kocham i akceptuję siebie i to, że tak mam.
Okay. Brew. Boję się
Boję się
i jestem niespokojna, patrząc, co dzieje się na świecie.
i jestem niespokojna, patrząc, co dzieje się na świecie.
Bok oka. Mam obawy
Mam obawy
i czuję niepewność co do mojej przyszłości.
i czuję niepewność co do mojej przyszłości.
Pod okiem. Czuję strach.
Czuję strach.
Boję się o siebie i swoją rodzinę.
Boję się o siebie i swoją rodzinę.
Pod nosem. Boję się o moje utrzymanie
Boję się o moje utrzymanie
i o utrzymanie mojej rodziny,
i o utrzymanie mojej rodziny,
że może zabraknąć nam na życie.
że może zabraknąć nam na życie.
Broda. Czuję napięcie w moim ciele,
Czuję napięcie w moim ciele,
patrząc na to, co dzieje się na świecie.
patrząc na to, co dzieje się na świecie.
Obojczyk. Boję się nowych obostrzeń.
Boję się nowych obostrzeń.
Pod pachą. Boję się, jak dalej będziemy żyć.
Boję się, jak dalej będziemy żyć.
Głowa. Głęboko oddycham.
Głęboko oddycham.
Brew. Uwalniam niepokój i strach,
Uwalniam niepokój i strach,
który czuję, patrząc na to, co dzieje się na świecie.
który czuję, patrząc, co dzieje się na świecie.
Bok oka. Uwalniam obawy i niepewność
Uwalniam obawy i niepewność
co do mojej przyszłości.
co do mojej przyszłości.
Pod okiem. Uwalniam strach o siebie i swoją rodzinę.
Uwalniam strach o siebie i swoją rodzinę.
Pod nosem. <clears throat> Uwalniam lęk o brak środków na życie
Uwalniam lęk o brak środków na życie
oraz przekonanie, że może tak być.
oraz przekonanie, że może tak być.
Broda. Uwalniam wszystkie napięcia z ciała.
Uwalniam wszystkie napięcia z ciała.
Obojczyk. Rezygnuję ze strachu przed nową,
Rezygnuję. A, jeszcze raz.
rezygnuję ze strachu przed nową sytuacją.
Rezygnuję ze strachu przed nową sytuacją.
Pod pachą. Uwalniam wszystkie przekonania
Uwalniam wszystkie przekonania
i blokady, jakie mam,
i blokady, jakie mam,
a jakich nie jestem świadoma.
a jakich nie jestem świadoma.
Głowa. Uwalniam to wszystko, co niosę ze sobą
Uwalniam to wszystko, co niosę ze sobą
i co pamięta moja pamięć komórkowa,
i co pamięta moja pamięć komórkowa,
a co nie jest już mi potrzebne.
a co nie jest już mi potrzebne.
Brew. Czuję się bezpiecznie i spokojnie tu, gdzie żyję.
Czuję się bezpiecznie i spokojnie tu, gdzie żyję.
Bok oka. Mój spokój stopniowo wypełnia moje ciało.
Mój spokój stopniowo wypełnia moje ciało.
Pod okiem. <clears throat> Ja i moja rodzina żyjemy w harmonii i radości.
Ja i moja rodzina żyjemy w harmonii i radości.
Pod nosem. Mam zawsze środki finansowe,
Mam zawsze środki finansowe,
które napływają do mnie z nieograniczonego źródła.
które napływają do mnie z nieograniczonego źródła.
Broda. Wszystkie komórki mojego ciała są w pełni zdrowe.
Wszystkie komórki mojego ciała są w pełni zdrowe.
Obojczyk.
Patrzę na wszystko, co się dzieje z dystansem
Patrzę na wszystko, co się dzieje z dystansem
i pełnym spokojem.
i pełnym spokojem.
Pod pachą oddech i spokój wypełnia każdą moją komórkę.
Oddech i spokój wypełnia każdą moją komórkę.
Głowa. Dziękuję sobie,
Dziękuję sobie,
że dałam sobie spokój i wolność.
że dałam sobie spokój i wolność.
I głęboki wdech i wydech. Jak się czujecie?